<clears throat> Dobra, tutaj widzę na drugim kompie live leci, wszystko leci. Teraz tylko trzeba włączyć Frapsa, żeby nagrać nowy poradnik o designie YouTube'a.
Still ain't got my marbles, but I got these beats banging out the back of my toy car. Hey, yo, I'm eating Fun Dip right now.
Not giving a fuck.
Siemaneczko, witajcie. Z tej strony Tomek w kolejnym odcineczku. Pewnie znowu chucham w mój mikrofon, ale znowu jestem od niego bardzo blisko. I tak, witajcie w kolejnym odcineczku takich social mediów, czyli porozmawiam sobie dzisiaj i pokażę wam co nieco, jeżeli chodzi o nowy design YouTube'a. Jak wam się podoba nowy design, bo mi się podobał ten, nie ten najstarszy, co by był 5 lat temu, 6 lat temu, nie. Ten, który zapewne znacie, no, bo ja się już do niego, o tak, przyzwyczaiłem bardzo dużo i tak naprawdę ten mi nie bardzo przypadł do gustu. Tutaj jedyne, co mi się podoba, to, że macie większą listę waszych subskrybentów, znaczy tych osób, które wy subskrybujecie. Od najbardziej aktywnych tutaj są pokazywane. Nie no, nie tylko, tak z tego co zauważyłem. The Negative, aktywność 69, ciekawe. <sighs> Tak, ciekawe. On podobno zakończył już swój, znaczy nie wiem, czy jeszcze, czy już nie. Ale mnie to nie interesuje w dzisiejszym odcineczku. Muszę szczerze powiedzieć. Włączymy sobie moje filmy. O, pięknie. I tak. I ciekawym jest to, że tutaj jest na przykład tutaj macie od samej góry wasz kanał do obejrzenia, czyli to, co dodajecie, historia oglądania, playlisty, które wy macie i które wy na przykład zakładacie, żeby dodać, kurczę, co żeby dodać? Żeby filmy dodać innych, na przykład do waszych tych. Tutaj ja tu mam, widzę moje wszystkie filmiki, które ja nagrałem, znaczy playlisty. I tak, what to watch, co do obejrzenia. YouTube. To jest, teraz wam się pokazuje to, co jest na głównej. Moje subskrypcje, czyli wyświetla wam tutaj wszystkie wasze subskrypcje społecznościowe, czyli jeżeli będziecie połączeni z Facebookiem, Twitterem, Orkutem, to zapewne już znacie, to będziecie mogli wszystko spokojnie odbierać na waszym YouTubie, z Facebooka i tak dalej. Tak naprawdę design YouTube'a zmienił się tylko w tym, że główna strona tutaj tak wygląda. Naprawdę kanały się nie zmieniły. Po prawej jest ciekawe kanały wybrane dla Ciebie. To, co oglądacie, pokazuje Wam się tutaj. I to jest naprawdę dosyć króciutkie. Tutaj się wiele rzeczy jak dla mnie nie zmieniło. Oczywiście, co tu ma się zmienić? To się zmieniło i to mi się nie za bardzo podoba, tak szczerze. Jak Wam się to podoba? Napiszcie w komentarzach. Siemaneczko.